Dzień dobry moi drodzy, Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning, kłaniam się serdecznie. Dzisiaj, moi drodzy, chciałbym Was serdecznie zaprosić na targi caravaningowe, które odbędą się już niedługo, bo w dniach osiemnastego dwudziestego października w Ptak Warsaw Expo w Nadarzynie, w podwarszawskim Nadarzynie, także wszyscy mamy blisko. Chciałbym Was serdecznie zaprosić, moi drodzy, na stoisko nasze, no właśnie redakcji Polskiego Caravaningu. Oczywiście nie mogłoby nas zabraknąć na jednych chyba z największych targów caravaningowych w Polsce i w tej części Europy. Znajdziemy tam kilkudziesięciu wystawców, kilkaset przeróżnych pojazdów, kamperów, przyczep kempingowych, namiotów, akcesoriów, wyposażenia nawet kempingowego i stricte nie tyle co dla właśnie uczestników jakby tej niezwykłej formy podróżowania, ale właśnie dla kempingów, czyli dla posiadaczy pól kempingowych. Także w jednym miejscu przez trzy dni będzie toczyć się naprawdę dobra <clears throat> impreza, dobre wydarzenie. Nie sposób też nie wspomnieć i nie zaprosić Was oczywiście na zlot, na którym pojawię się ja osobiście, także będzie możliwość spotkania się na miejscu. Zapraszam na stoisko. Polski Caravaning oczywiście będzie miał e, swoje stoisko. Będziemy tam oferować przede wszystkim prenumeratę z konkursem. E, w tym konkursie do wygrania będzie przenośna lodówka od firmy Dometic, która zasponsorowała nam takową nagrodę o niebagatelnej wartości, bo aż cztery tysiące złotych brutto. Także każdy, kto wykupi prenumeratę właśnie na targach, a tam będzie najlepsza okazja, bo Paulina i Darek świetnie wam, świetnie was obsłużą, pomogą właśnie w tym całym przejściu przez formularz, przez cały ten proceder. Będziecie mogli wziąć udział w losowaniu tej głównej nagrody i dwóch nagród pobocznych, którymi są właśnie siedmiodniowe pobyty na bardzo fajnych kempingach, znanych nam doskonale i które z pewnością możemy Wam polecić. Do tego gadżety, do tego kawa, do tego ankiety. Każdy, kto wypełni krótką ankietę osobową, otrzyma od nas darmową kawę, także zapraszam serdecznie. Zapraszam również do spotkania się z wyjątkowym projektem, jaki jest kamper bez dachu, bo po raz pierwszy w Nadarzynie zaprezentujemy Skydancera, czyli kam-, kampera bez dachu, kampera cabrio, który święci triumfy na zagranicznych, przeróżnych tego typu imprezach, także będzie to również możliwość zobaczenia czegoś nietypowego, czegoś wyjątkowego na skalę nie tylko Polski, nie tylko właśnie targów w naszym kraju, też na skalę europejską. Będzie również możliwość spotkania całej naszej redakcji. W linkach pod tym materiałem wideo znajdziecie naprawdę wszystkie wyjaśnienia, kogo możecie spotkać, kto będzie, jakie będą atrakcje, także zapraszam do śledzenia i mam nadzieję, że widzimy się w Nadarzynie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.